Całka z 6 do potęgi 1 minus x. Za t, czyli za 1 minus x podstawiamy t. To znaczy, że dt to jest minus dx, czyli dx to jest minus dt inaczej. To znaczy, że otrzymujemy minus całka 6 do potęgi t dt. No i pytanie, jaki będzie wynik? W wyniku otrzymamy minus 6 do potęgi t, logarytm naturalny z 6 plus c. I pytanie, dlaczego tak? Dlatego, że jak mamy a do x pochodną, to jest logarytm naturalny z a razy właśnie a do x. No i tym naszym a do x w naszym przypadku to będzie 6 do potęgi t pochodna, to jest logarytm naturalny z 6 razy 6 do t. To żeby z tego wrócić, żeby otrzymać dokładnie to, co mamy tutaj, to musimy mieć jeszcze 1 przez ten logarytm z 6. I pochodna po tym, czyli dokładnie to, da nam minus 6 do potęgi t. No okej, ale to nie jest jeszcze koniec. Na tym etapie należałoby jeszcze zapisać, że to jest minus 6 do potęgi minus 1, 1 minus x przez logarytm naturalny z 6 plus stała. I teraz to jest koniec zadania dopiero.